Halo, halo, witam Państwa. Zadzwonił do mnie dawno niewidziany kolega i mówi: ty zrób coś z tym swoim hymnem, żeby Polska była Polską, bo to się pojawia w przedziwnych miejscach. A co mam zrobić? Ogłoś, napisz, że sobie nie życzysz, aby to się pojawiało na takich manifestacjach, jak na przykład na krakowskim Przedmieściu kilka dni temu, nocą, wieczorem <clears throat> przed Pałacem Prezydenckim. A dlaczego się ma nie pojawiać, pytam dalej. A bo te pochodnie, ci prawdziwi Polacy, ten cały nastrój, to trąci faszyzmem. Osłupiałem na moment, muszę przyznać, złapałem oddech i posłałem dawnemu koledze wiązankę wyrazów zapamiętanych z wojska. Ja akurat faszyzm przerabiałem na własnym organizmie w okupowanej Warszawie yy, i wiem naprawdę, co to znaczy. Doszukiwanie się teraz, obecnie, faszyzmu w zgromadzeniu, które nie podoba się wiadomej gazecie i rządowi, przekracza kolejne granice przyzwoitości i rozsądku, jakie rządowe media nieustannie zresztą przekraczają. Podobno o tym, czy zgromadzenie jest faszystowskie, czy nie, decyduje obecność pochodni, wyjaśniał w telewizorze ważny profesor. Doprawdy ogarnia człowieka śmiech pusty, a potem litość i trwoga, jak słyszy takie brednie. No ale yy, niektórzy profesorowie dawno już odlecieli. Powiedziałbym, pewnie zażywają dopalacze w dużych ilościach, bo plotą niesamowite rzeczy człowiekowi z niepełnym podstawowym by się nie mieściły w głowie. Wracając do pieśni, że Polska była Polską, jest to właściwie test. Są bowiem ludzie i środowiska, które nie życzą sobie, żeby Polska była Polską. I ten utwór zaciekle zwalczają od samego początku, od lat siedemdziesiątych. I zawsze im się nie podoba, jeżeli ktoś to śpiewa lub nawiązuje w ogóle do tego refrenu. <clears throat> W okresie starań o przyjęcie do Unii Europejskiej tłumaczono mi, że polskość szkodzi naszym europejskim aspiracjom. To był czas, kiedy prezydent Kwaśniewski przechwalał się z billboardów „Jestem Europejczykiem”. Oświadczenie „Jestem Polakiem” nigdy by mu do głowy nie przyszło. A przecież jedno nie wyklucza drugiego, proszę Państwa, tyle, że potrzebny jest pewien iloraz inteligencji, żeby to rozumieć, że nie tylko nie wyklucza, ale że wspierają się te dwie wartości, jak polskość i europejskość. Wcześniej za komuny generał Jaruzelski upierał się jak głupek, żeby Polska była Polską, musi być socjalistyczna. A ja wiedziałem, że nie musi. I kto miał rację? A jego kumpel Heniek Jabłoński, profesor historii, wygłaszał dla aktywu szkolenie o wielkiej szkodliwości tego hasła. Ciekawostką z tamtych lat jest opinia donosiciela S B T W Zadra z roku siedemdziesiątego ósmego. To jest tak jakby recenzja z kabaretu. Cytat. Następuje zakończenie programu. Nastrój, jaki wprowadza finał, Sugeruje jeszcze oświetlenie karbidówek i mamy okupację gotową. Koniec cytatu. W gruncie rzeczy jest to bardzo trafna recenzja. Właśnie z taką intencją śpiewaliśmy tę pieśń, żeby uświadomić, żeby podzielić się yy, wspólnym z publicznością yy, pomysłem, że Polska marzy o niepodległości, że Polska nie chce być częścią sowieckiego imperium, że chce być Polską. Właśnie tak było. W osiemdziesiątym roku powstająca Solidarność nie miała wątpliwości, o co chodzi w tej pieśni i traktowała ją jako swój hymn, co zauważyła cała światowa prasa i taki na przykład odległy od Polski mężczyzna jak prezydent Ronald Reagan. Krajowa prasa miała polecenie nie zauważać tej pieśni, że śpiewa się ją na strajkach, manifestacjach i ten zakaz właściwie trwa do dziś. Yy, ta, ta, ta pieśń nie może być pokazywana, yy, nie trzeba jej przypominać, yy, no właściwie jest odpychana, yy, jak to się teraz mówi, wykluczona yy, z publicznego obiegu, chyba że zdarzy się sytuacja, w której no już zupełnie nie można nie zauważyć ludzi domagających się, żeby Polska była Polską. Wtedy wymyśla im się od prawdziwych Polaków. Do nieprawdziwych Polaków nikt nigdy w Polsce nie ma zastrzeżeń. Są u siebie.